Ja mam, mam pytanie o, o takie potoczne mówienie, że chrzest nie jako małemu dziecku, tylko gdy będzie człowiek dorosły i sobie wybierze religię.
Proszę.
Jak to interpretować? Taką zuchwałość.
Bardzo dziękuję, Krzysztofie. Kwestia, kwestia to jest, chodzi o czas, w którym powinno się rozpocząć życie eucharystyczne człowieka z Bogiem, nie? Czyli eucharystyczna przyjaźń, sakramentalna przyjaźń człowieka z Bogiem. To jest dokładnie pytanie o czas. Więc proszę zobaczyć, jak ta problematyka na przykład w sensie prawno-moralnym wygląda. Dzieciak nie ponosi odpowiedzialności za swoje życie w pierwszych latach swojego istnienia. Kto jest zatem podmiotem troski o dziecko w najszerszym tego słowa znaczeniu? Ten podmiot nazywa się matką i ojcem, czyli sam Stwórca Bóg każdego człowieka powołuje nas poprzez matkę i ojca do istnienia na ziemi. I władzę nad dzieckiem posiada rodzic z racji na wolę Boga, Stwórcy. W związku z tym, w sensie prawno-moralnym, to matka i ojciec mają prawo, a ja powiem jako kapłan katolicki, i święty obowiązek, żeby od pierwszych momentów życia dziecka wprowadzić go w życie sakramentalne z Bogiem. Wprowadzić go i nadać mu inną godność, nie dziecka upadłego, nie dziecka grzechu, lecz poprzez sakrament Chrztu Świętego dziecko staje się dzieckiem Boga, dzieckiem Kościoła, dzieckiem doskonałości i świętości. I ja tutaj nie mam cienia wątpliwości, że i w sensie prawno-moralnym, Decyzja rodziców powinna być im pozostawiona, bo rodzice odpowiadają za wszystkie wymiary istnienia dziecka. I za wymiar prawny, i za wymiar moralny, i za wymiar wegetatywny. Obowiązkiem rodziców jest odżywiać dziecko i kształtować y, ciało dziecka, i także obowiązek religijny z tego wynikający. Bo od tego, jaki jest status prawny rodzica, z tego wynikają także obowiązki religijne. W związku z tym, jeżeli rodzic ponosi odpowiedzialność za życie dziecka z Bogiem, to powinien jak najszybciej po narodzinach szczęśliwych swojego dzieciaka, każdego dziecięcia, rodzic odpowiedzialny spieszy do, i do kościoła, błagając o sakrament chrztu dla swojego dziecka. To, co się mówi, oczywiście, że, kochani, ta decyzja osobista, wolna, po dojściu dziecka do pełnej dojrzałości, żadnemu dziecku nie zostanie oszczędzona. Ponieważ zadaniem rodzica jest doprowadzić dziecko, wykorzystując własne prawa rodzicielskie, rodzic podprowadza dziecko pod osobistą decyzję życiową. Czyli jeżeli przeżywam swoje ojcostwo i macierzyństwo jako ojciec i matka świadomie i z miłością, to każdym dniem podprowadzam dzieciaczka pod osobistą decyzję. I mu ciągle to kładę na serce, coraz bardziej, im bardziej dorasta. Dziecko, jakim cudownym jest Pan Bóg. Wybieraj Go. Módl się do Niego. Bądź, ale niech Twoja decyzja będzie Twoją. To nie jest moja decyzja, bo jak dorośniesz, to Ty podejmiesz własną decyzję. I mnie się wydaje, że problem jest w tym, że Kościół nie prowadzi takiego nauczania dorosłych, albo w bardzo minimalnym stopniu, i wtedy jako rodzice jesteście tak troszeczkę pozostawieni tym falom morskim albo oceanicznym yy, właśnie życia, w ogóle jako życia. Bo gdyby była systematyczna nauka dorosłych, czyli rodziców w Kościele, To wtedy moglibyście, kochani rodzice, w sposób pogłębiony, świadomy wszystkie te procesy zrozumieć i je na co dzień realizować, i je na co dzień sprawdzać, czy nauczanie Chrystusa i Kościoła ma rację, czy nie. A ponieważ jest to najdoskonalsza nauka, nie ma innej nauki czy propozycji wykształcenia człowieka, czy dojrzewania ludzkiego poza Kościołem rzymskokatolickim i jego nauką jako nabudowaną na słowie objawionym, czyli nauce objawionej Pana Boga. Dlatego, kochani, najpierw trzeba wiedzieć o tym, że rodzic ma prawo do wprowadzenia dziecka w życie sakramentalne ze swej strony, na gruncie swojego prawa rodzicielskiego i odpowiedzialności rodzicielskiej, czyli tej moralności, którą się posiada. Po drugie, że trzeba doprowadzać do tego, żeby dzieciaka w sposób świadomy upodmiotowić, to znaczy, żeby jego podmiotowość wykształcić, żeby jego rozum kształcić w oparciu o Boże Słowo, żeby jego słowa, język, postawę, wszystko, żeby go wprowadzać w ten świat życia z Bogiem, ale w dojrzały y, świat życia. To co to znaczy? Osobisty. I dlatego też y, y, pewnym można być tego, że, że dobrze zrobiłem, że ochrzciłem dziecko. Pewnym trzeba być tego, że dobrze zrobiłem, że wszystko podpowiadałem dziecku, nie? I to, jak dzieciak się zachowa po uzyskaniu pełnoletności, to, kochani, ani Bóg, ani rodzic tego nie określi. Ale pytanie, które chyba warto sobie stawiać, to jest następujące. I jako kapłan, i jako rodzic. Czy w każdym momencie mojego na przykład życia kapłańskiego, czy w waszym przypadku jako ojców i matek, uczyniłem wszystko, żeby człowieka, którego Pan Bóg postawił na mojej drodze, upodmiotowić, żeby mu dać jak najwięcej wiedzy o Bogu, jak najwięcej mądrości takiego życia Bożego i jak najwięcej determinacji, żeby jego wolę zdeterminować, ale w sposób dojrzały, czyli nie przymusić go, ale zainspirować do tego, żeby każdy człowiek, którego napotykamy w sposób wolny i świadomy, wybrał Boga i wybrał przyjaźń z Nim. I to jest najcenniejsze, Krzysztofie.
Księdza, ja mam pytanie do rozdawania Komunii Świętej, do podawania, że, bo, bo to jest taki temat, ja byłem w południowej Karolinie, czy też północnej i tam, nie wiem jak jest tu w kościołach amerykańskich, też sporadycznie osoby świeckie wychodzą.
Tak.
Ale na poł- w południowych Stanach to tam nie wychodzą dwie osoby, tylko tak żartując trochę, to prawie że pół kościoła wychodzi. Z ławek wychodzą osoby świeckie, kobiety, mężczyźni i podają komunię świętą. Więc wiemy, że też to od naszego proboszcza też wiemy, czy od innych osób kapłanów, że Kościół dopuszcza. No ale teraz jest pytanie, no bo jeżeli Sobór Watykański drugi był i były zmiany, ale czy to tak do końca jest, ojcze? Ja bym chciał wiedzieć to.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, szafarstwo zwyczajne życia sakramentalnego dotyczy osób tylko konsekrowanych. Czyli zwyczajnym szafarzem Eucharystii jest biskup na czele z papieżem, jako następcą świętego Piotra, kapłan, diakon, który nie może celebrować Eucharystii, ale może ją w sposób godny rozdzielać. Natomiast ze względu na trudności personalne i ze względu na brak tych zwyczajnych szafarzy, Kościół w swojej y, mądrości i wspaniałomyślności ustanawia szafarzy nadzwyczajnych, czyli takich szafarzy, którym udzielana jest władza rozdzielania sakramentu Eucharystii ze względu na poważne braki personalne szafarzy zwyczajnych. I to miejcie, kochani Państwo, na względzie i wiadomo, że w różnych częściach globu, w różnych miejscach, może tutaj w tym koegzystencji, która jest nie zawsze łatwa, między szafarzem zwyczajnym a nadzwyczajnym, może dochodzić do pewnych nieścisłości, czy jakichś niedoskonałości, czy nadużyć, ale trzeba o tym wiedzieć, że żeby po prostu być tego pewnym, że, że, że jesteśmy, mamy tutaj myślenie ustawione. Więc taka jest niezmienna nauka Kościoła Świętego na przestrzeni wieków i nic się na Soborze Watykańskim drugim w tym względzie nie zmieniło, ale że ze względu na to, że proszę sobie wyobrazić, tutaj u was w Stanach Zjednoczonych choćby, tysiące kapłanów, czyli osób konsekrowanych, szafarzy zwyczajnych Eucharystii opuściło służbę kapłańską. Opuściło ministrowanie przy Eucharystii Przenajświętszej. I dlatego nie dziwię się, że na przykład w Stanach Zjednoczonych takie ustanowienie tego szafarstwa nadzwyczajnego Było po prostu koniecznością. Czy to zawsze w każdej parafii dzisiaj jest koniecznością? Trudno mi to oszacować. Ale no niestety tak jest, a ponieważ Kościół działa przyszłościowo, my nie możemy jako Kościół nauczać, że aha, to jeszcze dzisiaj sobie dajemy radę i, i, i to jest dobrze. Tylko trzeba działać, żeby zabezpieczać to życie Boże w człowieku, to trzeba działać perspektywicznie, trzeba ludzi przygotowywać, wprowadzać, uświadamiać. I, i czy to jest wszystko doskonale prowadzone, to ja nie jestem sędzią i nie mogę być i nie chcę, ale jedno trzeba powiedzieć, trzeba być bardzo roztropnym w tych wszystkich sprawach, żeby na drobnych rzeczach nie zatracić tego, co jest najcenniejsze. Żeby, broń Boże, nie zraniła się moja osobista miłość do Eucharystii Przenajświętszej. O to trzeba dbać. A już na przykład, czy przyjmuję od osoby konsekrowanej szafarza zwyczajnego Eucharystią, czy nadzwyczajnego, z, z różnych racji wiadomych Kościołowi, dlaczego ten i ten się znajdują obok siebie, to to jest, kochani, rzecz drugorzędna, że trzeba to widzieć, trzeba się starać żyć w pełni, ale proszę zawsze tylko o tym pamiętać. Od strony osobistej wiary i pobożności eucharystycznej. My osobiście i w tej kompetencji, którą posiadamy w Kościele, jako wierni tego, tegoż Kościoła, my mamy zadbać o to, Boże, żeby moja miłość do Ciebie była święta, żeby moje rozumienie Ciebie było święte, żebym się Cię przyjął ja w sposób najświętszy. Co inni zrobią, co Kościół jako ciało mistyczne Chrystusa uczyni z tym, to proszę to pozostawić odpowiedzialności już przełożonych, bo trzeba im dać ten mandat zaufania, który im, który im sam Bóg dał i powiedział, co zwiążecie na ziemi, będzie związane i w niebie. To gdyby, kochani, na przykład dzisiaj, proszę sobie wyobrazić, gdyby na przykład dzisiaj Pan Bóg powołał, o poszedł nad jezioro, nad Atlantyk tutaj, w waszym Bridgeport i o po prostu zobaczył i mówi, słuchaj, ty łowisz ryby, chodź tutaj, od razu ciebie święcę, będziesz moim apostołem.
Powiedzielibyśmy, Panie Jezu, ale czy to tak naprawdę ma być? A tak kiedyś się stało. Ale dlaczego? Bo proszę zobaczyć, w jakiej sytuacji znalazł się sam Syn Boży w momencie, kiedy zakładał Kościół Święty. I dlatego trzeba zaufać Panu Bogu, że nas prowadzi. Trzeba tylko bronić się przed herezjami, przed różnymi nadużyciami, tak. Ale tak to badać, starać się, bo proszę zobaczyć, Kościół mógłby tę piłeczkę, którą, <laughs> przepraszam, że to tak nazwę, yy, to pytanie, to Kościół hierarchiczny, powiedzmy w Stolicy Apostolskiej, mógłby tę piłeczkę odbić i powiedzieć, a skąd się biorą kapłani? Ma, masz, narodzie Boży, życzenie, żeby mieć wszędzie i w każdym miejscu świętym sprawowania Eucharystii wolę przyjęcia Komunii Świętą od szafarza zwyczajnego? Dlaczego jako rodzina katolicka o to nie dbasz? Bo skąd pochodzi szafarz zwyczajny, czyli biskup, papież i kapłan? Pochodzi z rodziny. A co się stało z rodziną? Jutro sobie o tym opowiemy. I jeżeli pozwoliliśmy jako katolicy na takie daleko idące spustoszenie naszych rodzin, że w naszej katolickiej Polsce dzisiaj mamy jedną trzecią w tym najmłodszym pokoleniu rozwodzących się ze sobą małżeństw, no to przepraszam, to tylko dzięki cudowi Bożej łaski z takiego rozwiedzionego małżeństwa może ktoś przyjść do, do Kościoła Świętego i powiedzieć, że jak uznacie mnie za godnego, to jestem do dyspozycji, żeby służyć jako kapłan, przygotować się, sprawdzić się. Dlatego, kochani, proszę zobaczyć, jeżeli chcemy postawić jakiekolwiek pytanie pod adresem Stolicy Apostolskiej w Rzymie, dlaczego na to zezwalasz? A Stolica Apostolska ma ogląd globu całego i jeżeli podejmuje jakieś decyzje, to one dotyczą globu całego, które dla nas punktowo mogą być niezrozumiałe, czy może nawet wydawać się niedoskonałe, a okazuje się, że całe przestrzenie, jeżeli proszę sobie wyobrazić na Syberii, jedna parafia, jedna parafia, to ksiądz musi pokonywać tysiące kilometrów w jednej parafii. I ja się pytam, czy jemu nie wolno święcić takich szafarzy nadzwyczajnych, przygotować ich oczywiście. To jest konieczność.
Dlatego tutaj, kochani, widzimy, że bardzo nam potrzeba mądrości, takiej katolickiej mądrości we wszystkim. Ja wiem, że u, u brata jest tutaj to dobre katolickie rozumienie tego, tylko jak szerzej dotykamy tej problematyki, to już od razu widzimy, że ona jest złożona. Ona jest złożona. Ale to nie oznacza, żebyśmy na przykład relatywizowali prawdę. Nie. Tylko widzimy, w jakich warunkach Kościół działa. I one są w jednym miejscu świata bardzo dobre, bo jest bardzo dużo powołań. A jak ja, kochani, mówiłem na początku lat dziewięćdziesiątych do przedstawicieli Kościoła w Polsce, wtedy byłem w Republice Federalnej Niemiec, i jak im opowiadałem, co się dzieje w nauce światowej, to oni mówili: Tadeuszu, ale to do nas nie przyjdzie. A ja mówiłem do tych przezacnych i księży biskupów, i prałatów, czy infułatów, kapłanów różnych godności. Ja mówię, proszę mi wierzyć, to przyjdzie szybciej do Polski, aniżeli każdy z nas o tym myśli. Ale chcę wyznać, że, że ten kryzys wiary tak szybko przyjdzie i tak brutalnie na naszą polską katolicką ziemię na przykład, to przeszło, proszę mi wierzyć, moje najśmielsze oczekiwania. I dlatego też właśnie cieszę się, że możemy tak sobie wspólnie rozprawiać o tych wielkich treściach, a już Eucharystia to jest szczyt wszystkiego, bo to jest żywy Pan Bóg pośród nas.
Okej, ja mam pytanie, przepraszam.
Proszę bardzo.
Bo to, co tutaj padło, no ja rozumiem. Y, znaczy, y, po prostu idziemy, idziemy do komunii, staramy się na, na kolanach, staramy się skupić, przyjmujemy tego Pana Jezusa i nie skupiamy się, czy ja przyjmuję to od kapłana, czy wyszło mi, że od kogoś innego.
Akceptuję.
Staram się skupić. Moje pytanie jest, jak mamy się nauczyć rozmawiać i koncentrować na Panu Jezusie? Czy ksiądz mógłby nam jakieś doradzić e, wskazówki, które nam będą pomocne w, w odbieraniu, w koncentrowaniu się na Panu Jezusie?
Już powiem. Trzeba się ustawić w relacji ja, Jezus. Ale to tak mocno, tak intensywnie, że jak przyjmuję Komunię Świętą, to jeżeli intensywnie ją przyjmuję, to ja nawet nie wiem, od kogo ją przyjąłem. Ja ty, to, o co mnie powinno chodzić, Boże, ja chcę Ciebie przyjąć.
To jest klucz. Natomiast jeżeli już zapytam, proszę zobaczyć, o sposób przyjęcia, ja go wyakcentowałem, bo on jest też ważny, tylko że tak jak Państwo zrozumieliście, nie najważniejszy. Sposób jest ważny, ale to jest rzecz drugorzędna. Kto mi podaje Eucharystię, jest ważne, ale drugorzędne. A ponieważ Kościół lubi ład, porządek, dlatego ja bym tam, gdzie stoję w Kościele i gdzie mi Pan Bóg pośle, czy szafarza zwyczajnego, czy nadzwyczajnego, szedłbym w pokorze i powiedział: Boże, jeżeli ja teraz zamiast myśleć o Tobie, myślę o szafarzu i już moje serce się porusza, to znaczy, że z moją miłością do Ciebie jest nie w porządku. Że moja miłość do Ciebie jest niedoskonała. Uzdrów mnie i błogosław temu szafarzowi, kimkolwiek on by nie był. Nawet jeżeli byłby moim przeciwnikiem w jakimś tam sensie. Proszę się tego w ogóle nie bać. Proszę się w ogóle nad tym nie koncentrować, tylko nad tym, czy moja relacja, Boże, Panie Jezu Przenajświętszy, jest względem Ciebie święta, czy nie? Co muszę jeszcze dopracować? A jeżeli coś mnie dekoncentruje w tej relacji, to znaczy, że moja miłość do Jezusa jest niedoskonała. Że ja żyję na peryferiach, bo myślę o tym, czy ja na stojąco, czy na klęcząco, czy, czy od tamtego, czy tamtego. To znaczy myślę peryferyjnie. Dzieci Boże w sposób godny, święty, przede wszystkim dbają o to, żeby przyjąć Jezusa. Gdyby szafarz nadzwyczajny oferował mi chleb codzienny, to ja bym sobie powiedział, to ja ci dziękuję, bo znam piekarza tutaj w piekarni, który lepiej potrafi mi go wypiec niż ty. To ja ci dziękuję, bo chleb to sobie mogę zdobyć wszędzie. Ale jeżeli, kochani, Kościół stawia szafarza nadzwyczajnego, trzeba to uszanować. Ale wiedzieć o tym, to mnie tylko powinno... Panie Jezu, czy Ty tam jesteś? Jeżeli Ty tam jesteś, idę. Idę. Bo wiem, że Kościół działa w mocy Ducha Świętego. Jeżeli Duch Święty dopuścił tego człowieka do tej służby, ja ją uszanuję. Choć to może wymagać ode mnie pewnego psychicznego wysiłku czy innego. Ja to, Panie Jezu, uszanuję. Twój Duch Boży prowadzi. Mnie interesuje, czy Ty tutaj jesteś. I czy w tej hostii, którą rozdzielają szafarze tacy, czy inni, czy Ty jesteś. I ja idę do Ciebie. I sam wiem, jak postępować. Nieważne dla mnie, czy mi kapłan powie, wstań. Nie, nie. Nie masz takiego prawa. Proszę mi udzielić Komunii Świętej na klęcząco.
W każdym bądź razie my musimy, kochani, osobiście o to dbać. I w całym, w całej świętości postawy, w takim prawdziwym dżentelmeństwie żyć eucharystycznie. To jest klucz.
Proszę księdza, to dlaczego się tak stało? Bo to przecież dawniej, jak ja pamiętam, no to były, i to zresztą moja teściowa też o tym mówiła, tak to było niedopuszczalne, żeby ktoś stał. I tutaj była taka w naszym kościele sytuacja, że przyjechał kapłan franciszkanin, to wręcz powiedział, że nie, proszę wstać, to, to jest sytuacja z tego kościoła.
Kochani, tak się stało między innymi dlatego, że do nurtów teologii katolickiej, czyli do tej prawdziwej nauki o Eucharystii na przykład, wkradły się inne ideologie. I, i tutaj można powiedzieć, że skoro niektórzy y, nawet zanegowali istnienie realne Pana Boga w Eucharystii, to czego jeszcze można oczekiwać? Jeżeli, bo kapłani przecież studiują na różnych uniwersytetach, wy, y, fakultetach, y, to są sprawy bardzo skomplikowane. Nie chciałbym tutaj, przepraszam, usprawiedliwiać. Jeżeli ktoś błądzi w nauce Kościoła, to nie wolno nikomu z nas powiedzieć, że on jest y, y, w prawdzie. Nie? Tylko trzeba od razu powiedzieć, że to nie jest nauka o Eucharystii w sensie Kościoła Chrystusowego, czyli oficjalnego nauczania. Ale y, właśnie i tutaj trzeba o to dbać, ale skąd takie zawirowania? A proszę zobaczyć, znowu tutaj powracamy do rodziny. Ile jest dyskusji na temat Eucharystii w naszych rodzinach? Może jest jeszcze dużo dyskusji na temat sposobu przyjmowania Eucharystii, ale tak szczerze powiedzmy, w szeroko pojętej rodzinie katolickiej, ile jest wieczorów w ciągu roku poświęconych przedyskutowaniu sprawy Eucharystii? Czy spotkań po domach, gdzie można by było rozważać Eucharystię, przygotowywać się, zgłębiać prawdę o Eucharystii. Jaka to jest cudowna, niesamowita prawda. Czytać wielkie dzieła, traktaty o Eucharystii. Coś nieprawdopodobnego, jakie są wspaniałe te dzieła. Ale bardzo wiele, jeżeli nie ponad dziewięćdziesiąt procent rodzin katolickich w całym Kościele Powszechnym tego nie praktykuje. W związku z tym, jeżeli syn takiej rodziny przychodzi do, do seminarium, Jeżeli on właściwie musi się uczyć od początku tego wszystkiego, co gro tych prawd podstawowych powinno się wynieść właśnie z domu rodzinnego, gdzie żywe dyskusje trwają na temat Boga. Ja, ja tylko tak znam moją rodzinę, gdzie się godzinami debatowało na temat spraw bożych, kościelnych, rozprawiało, rozmyślało. To, to, to stanowiło w mojej rodzinie no, no nieodłączny element. Kim jest Pan Bóg? Co? Albo miałem takiego wujaszka. To jeżeli spotykaliśmy się, to od razu do spraw Bożych przechodził. I jak należy te sprawy, a jak w Starym Testamencie, a jak w Nowym. Proszę zobaczyć. Prosta rodzina. Ale to ukierunkowanie na Boga było takie mocne. A wszystkie inne sprawy były drugorzędne. I ten wujaszek przeżył życie, Pan Bóg go już zabrał, ale prawie, że nie było dnia, żeby nie był na mszy świętej. Czyli właśnie jaka pobożność, jaka, jaka miłość do Eucharystii. I też bardzo różnych kapłanów przeżywał, ale zawsze się zastanawiał, pytał, czy jeżeli coś usłyszał, czy to tak należy myśleć, a może inaczej. A co wyczytał, czy w wiadomościach wysłuchał, to też pytał, bo miał rozum. Jak to? Tak zawsze do mnie mówi księże Tadeusz, jak te rzeczy należy właściwie pojąć, żeby się nie zagubić.